Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj szymcio pięćdziesiąt dwa i to jest... <clears throat> Nie wiem, który już odcinek... <clears throat> Kurde, przepraszam. Z kolei... E, ser... Przepraszam. E, Battlefield Heroes. Ale wiem, że to jest kolejny odcinek i... E, kontynuujemy serię. <clears throat> E, no... F P S, najlepsza gra, no, najlepsze gry, no nie. Ostatnio właśnie grałem w ścigałkę Need for Speed y, World. N F S W, między innymi. Okej, przejmuj. Tutaj mamy nożownika jakiegoś. O fuck, udało mi się. Jestem, przykleił. Chodź tu mi pomóż, gościu. Tak jak <clears throat> e, możecie zauważyć, że mam tutaj mm, czternasty level. Specjalista drugi. Bo gram na innym koncie, na którym gram, grałem sobie, gram tak sobie normalnie, bo nie wiem, po prostu tutaj jestem lepszy. Mo może nakręcę, będę nagrywał z tamtego mojego starego konta. No na pewno będę nagrywał, bo... Ale tutaj chciałem właśnie wam pokazać, jak wygląda mój wykokszony gościu. Yy, tutaj właśnie mam maskę taką, którą wygrałem za, no, w War Roomie. Taka nagroda. E, o kurde. Czekaj. Nie przegram, przegram życie. To on jest gościu. O, mamy specjalistę. Już mnie powinno zmienić. Że gościu walcz. Nie lawy. I tak przegram. Jezus, co się dzieje? Biegnij, Awe. Już, już. Jeszcze trochę, no. Nie ma szans. Ja się musiał, kurde, ukryć. Przegram. Zaraz mnie zaatakuje. Nie. Zresztą co mi to? Tak przegram. No gdzie on jest, no? Nienawidzę tego. Okej, dam ci się zabić. Jeden strzał i pomiałeś? Zapytała. O, pięćdziesiąt dwa, akurat to jest właśnie dobrze. On uciekł? No i nie, tam się zrespił. Nie, albo na dole? What the fuck, gdzie on jest? Czekaj. Czekajcie, nie czekaj. Kurde. Co ja chciałem powiedzieć, ale on mi przerwał. Kurde. Biegnij. Malina. Ale patrzcie, wszedłem do gry. Nie, no i mnie zabij, zabij mnie już, proszę. Nie będę się oszczędzał.
Hmm. W dupie to mam, że jesteś ranny, zarąbałbym cię jak cię chciał, ale... Ale okej, yy, przegram to, chyba że cud szycia. No i tutaj mam nick y, S Z J pięć pięć dwa dwa. Y, wymawia się S J. To jest taki skrót od mojego imienia i nazwiska. Zgadujcie, jeśli chcecie. Yy, no i właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj jestem wykokszony. Yy, albo nie jestem. Ukryję się w zbożu. Przecież to i tak nic nie da. I co? O, dzięki. Jedziemy. A ten gość też ma taką maskę. Się nazywa chyba Kokarda. Mm. I gram na, na najlepszej grafice. Heh. Bo mam, jak już mówiłem, nowy, nowy komputer. Biegnij, Gerald. Czargi. No cóż zrobił gościu? Czy... Nie. dwadzieścia procent życia żeś mi zabrał. Debil. Kamikadze zrobił na własnego, ale taki szczer. Kamikadze. Jadę im w pier... Mm, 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 mm. Ci. W pier... Mm, O, tam jest czołg. Eee, co, snajpisz czołgiem? Nie, słusznie, bo Szymcio cię dopadnie. Kurde. No patrz, patrz, patrz. U, dostałeś chyba w tym... Ej, ty jesteś gościu chyba chory psychicznie. No i patrz, ej, kto sobie wygrał? Ten gość, yeah. Yeah, baby. Yeah. Yeah, baby. Okej, o połowę jestem lepszy. A teraz musimy się zrehabilitować i wygrać. Wygrać to, co powinniśmy wygrać od dawna, czyli wojnę. Wojnę nie mie... O, patrz, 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 to jest Gerald. No fajnie, fajnie. Już się popisał klasą, gościu. A żeś mi zabrał. O kurde, zabrał mi. No patrz, ja wyszedłem. No patrz, dałem ci tu. Ej, wiesz, bo to jest takie mądre. I teraz ty powinieneś wybuchnąć. No i patrz, patrz, zadałem ci obrażenia. Patrz, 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 wow, wow, wow. Ha, przecież jaki debil. Nie. Co ty właśnie zrobiłeś? What? <gasps> Biegnij, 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 biegnij. No biegnij. Co on właściwie zrobił?
Eee? Mordeczny Majcher. Nie, przegramy to. O, już jest takie, takie dziwne odgłosy. Takie miau. Miau. Hmm? Ale jest po pięć. Lol. Ale je-, jeżeli widzieliście e, pierwsze, pierwsze punkty, to była dla nich przewaga sromotna, a teraz jest, było w tych, e, w, no, w bazach było cztery zero, dla nich jest trzy jeden. E, nie no. Szymcio, Szymcuna. Gin perpeciu. Leży, biegnij. Spoczynaj. No what the fuck? What the fuck, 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 fuck. Fuck. To! To! G G, G, yeah. Zwycięstwo! Zwycięstwo, tak ludzie, e, dwa zero. Jezus Maria, ale... No nie wiem, czy jakoś w ogóle zabiłem. Zabiłem na pewno, ale ile? Nie wiem, czy zmienię to konto w ogóle. W ogóle się pewno myślę, mówię w ogóle, ale się pisze w ogóle. Nie wiem czemu. Mm, ale nie wiem, czy w ogóle to, e, zmienić ten mm, konto na to S D J pięć pięć dwa dwa. Yy, tablica. O, byłem czwarty. Okej. Nie wiem, czy właśnie nie zmienić, ale czy też z-, grać tak od nowa, bo no to był dobry pomysł, w sumie to mój, bo większość tyberów zaczynało właśnie od takich leveli dobrych. A ja właśnie chciałbym zacząć e, od pierwszego levela. Chyba na szóstym skończyliśmy, no nie? Kamil Woźniak, Polak. Dawaj. <laughs> Aha. Hehe. No weź, że... Nie. No i w co? Chciałbyś, chciałbyś. A ładnie, święty Mikołaju, nawalaj go. Byłeś niegrzeczny w tym roku. Ja bym taką kwestię powiedział. O, Kamil Woźniak nie żyje. Asysta. Kamil Woźniak dead. Nie. Kamil Woźniak dwa. Kurde, dwadzieścia cztery. Gdyby walnął go centralnie w, ne w niego, to <clears throat> dostałbym... No patrz, o kurde. On jedzie do przodu, what the fuck. No weź, giń, zrobię kamikadze zaraz. Ja on powinien dednąć, what? No.
Jaki Matrix, lol! sto! Nigdy sto nie zabrałem. Nara. Co sobie myślisz, że mnie będziesz bił? Aaaa! What? siedem, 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 siedem. Jestem Anglikiem. No weź, daj mi wejść. Ja, jaki dekiel. To jest emocjonująca rozgrywka. Ja wiem właśnie, czy nie zagrać w Battlefield Play for Free, mimo to, że już grałem, ale mnie wywalało. No, ja tego w tej grze nienawidzę. Gość pikuje nosem, nosem, no tak nazwijmy, albo śmigłami samolota po prostu w dół, po czym się odbija jak jakaś gumowa piłka, wyskakuje w górę i ja dostaję obrażenia, a on jemu się nic nie dzieje. Ja, a! Ładnie, ładnie, muszę przyznać. Chociaż nie, ja to już rozumiem. E, no i w ogóle, albo czasami roś robi gość, rość, gość, robi kamikadze, kurde, w ziemię samolotem, po czym wyskakuje, samolot wybucha, ja przy tym ginie, ginę, ale nie, bo to jest po prostu identycznie. Nie, to jest nieidentycznie, jak gość wyskakuje z pięciu centymetrów z samolotu przed wybuchem. Nie, bo, bo coś takiego może się przytrafić, naprawdę. Ja miałem przewagę, bo ja zacząłem pierwszy atakować, ale później dałem sobie tarcza. Okej, za drzewem. <laughs> Tego nie było. O nie, weź mnie zostaw. Siedem, siedem. No ty gościu. No, dzwonik z Notre Dame. Spamu, spamowałem w tym spację jak debil. Nie no, ten snajper, ja go zaraz zdejmę. Ja od tylca pójdę i go zdejmę. Na drabinie wyjdę. No, możecie mnie zabić. Teraz mi to wisi. Chyba że nie żyje, bo nie strzela. A w nocy ta mapka nawet nie jest tutaj strasznie ciemno, a... No w sumie to była jakby gra bez sensu, gdyby było ciemno. Ale mi chodzi, że tu nie jest ciemno i tu tak fajnie świeci to... I ja tego nie rozumiem. Teraz nie mogę dać kamerki od przodu. Ja tu zrobię zasadzkę na jakiegoś snajpera. Okej, dziesięć przegrywa.
Elo, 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 elo. Uuu, uuu, uuu. No what the fuck, jakim prawem, no, a! Ej, on mnie miał na hita tym nożykiem? Scyzorykiem jakimś, kurde? Nie, ja robię na niego zasadzkę. Nie, nie. Scyzorykiem jakimś, kurde. Szwajcarskim nawet pewnie. Nie, to nie był szwajcarski, bo szwajcarskim tym prędzej bym zrobił. Ja będę marnował czołgu, to sobie po prostu. Gościu i tak sobie to ulepszam. Nie ulepszam naprawdę. Ale okej, wy to widzieliście, to cheaterstwo. Ale miałem na myśli to, zaraz wam pokażę. No gościu, co ty robisz? Czołgu. I teraz to przegram tą rundę. I stoi tam. Stoi. Pewnie, stój sobie. Zrobi na mnie zasadzkę. E, mam na myśli to, że patrzcie. Ja jestem tak, y, ogólnie jestem białasem. Ale według y, tej maski moja twarz jest, moja twarz jest czarna. Patrzcie. Ja pierdzielę, już wyszedł. Nie no, on też zrobi teraz... O, stoi już tam na schodach. Kryje się, myśli, że ja go nie widzę, bo ja jestem takim tempolem, nie? Nie, nie, nie. O, widzę jego dupę. Widzę jego dupę. O, teraz ja sobie tutaj tak stanę, on mi, on mi nie może... A, ty żeś dał cieniacie. No patrz. <laughs> To jest absurdalne. Może zeskocz. Ej, ale to będzie mądre. Debil. Ja mam czas. O, fapa. Patrzcie na jego rękę, jak przykłada sobie. Widzi, widzieliście ten ruch? Co ty, gościu, robisz? Myślisz, że mi zadajesz jakieś obrażenia? Ja jestem po prostu gościem w super gaciach i czapce. To nie jest czapka. No i po co ja zrobię speed akcję i co? No myślę, że jak sobie dasz to gunwo, to ci coś da. Pelerynę niewidkę. Co? Może jesteśmy rodziną, bo Harry Potter to też mój kuzyn. Mm, tak. Nie będę się chwalił, ale to jest mój kuzyn. A i patrz. Teraz on pomyśli, że ja jestem debilem. Teraz, że ja jestem debilem. Ata, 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 ata. Ata, ata. Dekiel Australii dwa tysiące dwanaście. Nie no. Spoko. Nawet napiszę spo. So. Poko. No a ja nawet tam nie mogę patrzeć. Ciotka też nic.
A też tak skoczę. Kurde, nawet skoczyć nie umiem. No ła, nie! No, bo ja wiem, może dla... Bo ja wiem, bo jesteś debilem, gościu. Jesteś debilem! Nie no, to było zabawne. <laughs> Ten... Muszę sobie zapamiętać ten odcinek chyba nazwę Jesteś debilem! Nie, tak nie nazwę odcinka. To byłaby... No i patrz, jeszcze raz zginął. Patrz, nie patrz, patrzcie! On jeszcze raz zginął! Nie wiem, czy to była asysta, bo mi znaczek mm, takiego pewnego programu, który nagrywam, zasłania. A chyba zabiłam. Co też ja zadałem cios, pchnięcie w żebra. Nie no, przegramy to, ale i tak on jest debilem! Napiszę nawet eko, elo, nie no, eko, jest, tes, debilem. Teraz mogą mnie wywalić za złe słownictwo. Ale patrzcie, nawet na tej najlepszej grafice to tak fajnie dymi się z tego fajnego czegoś. Okej, teraz to będzie nieustraszony czołg czołgisty. Oj, znowu tam stoi. Nie, to nasz perpeć. Okej. Więc taka to jest sytuacja. Ja czemu... Nie wiem, albo mi się zdawało, że oni mieli y, dwadzieścia jeden. Co ty gościu robisz? No weź jedź. Co? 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 Chłopie ogar. Czwarty. <laughs> Cienias. Cienias. To jest trzy jeden, ale to nie znaczy, że mamy pewne zwycięstwo. Popatrzcie. Ale byśmy to wygrali, to, to byłoby po prostu um, taki zakładzik, że jak y, wygramy, to kłaniacie mi się jak Allahowi, nawet przed komputerem. Jeśli przegramy, ja nakręcę odcinek z... nie wiem z czego, a z czegoś bardzo głupiego. Umowa stoi. Czyli już muszę szukać bardzo głupiej gry. Bo nie sądzę, żebyśmy tak. Mm. Jest, będzie taka nowa seria.
O nazwie Zagrajmy w gry. I w tej serii będę, kurde, przegrywamy. E, w tej serii ja osobiście będę grał w gry z interneta. Z interneta będę grał w gry. Teraz my zginiemy. Ja, ja, swag, swag, swag sto procent. No fuck, muszę nagrać z czegoś głupiego. Muszę znaleźć jakąś głupią grę. Ale weźcie, muszę to robić. Co ja zrobiłem właśnie? Okej, ale właśnie o tej serii nadchodzi nowa seria, którą, która będzie się właśnie nazywać Zagrajmy w gry. W tej serii właśnie będziemy grać jakieś w gry z interneta. Między innymi na przykład, nie wiem, z jakiej strony, gdzie są no gry takie nie online, jak ta gra, tylko gry w, y, takie... Coś mój brat gada. Jezus Maria. Plażowa potyczka to jest ostatnia właśnie potyczka mm, w tym odcinku. No i w tej, w tej serii będziemy grać w gry, jak już mówiłem. Dzisiaj może nagram i wrzucę jak, jako pierwsze niż ten odcinek. No chyba tak, żebyście wiedzieli. Chociaż po co? Okej, nic, nic, ja nic nie mówiłem, ja nic kurde nie mówiłem. Ale nie, po prostu jestem genialny, mówię coś, co chciałbym wrzucić wcześniej niż ten odcinek, w którym to powiedziałem. Ale nie, bo to jestem ja, bo kto inny. Weź mnie pod mózg, no. Okej, jedziemy. Fajne ma bokobrody, takie jak ja. Tylko szkoda, że teraz ich nie widać. O, tą fajną czapkę. Boże, to jest czapka, to jest maska. Opie jedże. A. Speniali. Jedźmy na, na ich. No, nie, co masz. Dawno nie gram w sumie na tej mapce. O, patrz, jestem murzynem. Widać, kurde, że jestem murzynem. Mój pistolet yy, maszynówka yy, przenika przez auto. Ale jestem murzynem. Miał, mam białą szyję, a jestem murzynem. To, nie, bo nic takiego, tylko... O, patrz, nawet widać na tym moim takim w lewym górnym rogu takim czymś takim, że jestem murzynem. Co gościu chciał zrobić? Myślałem, że przeżyjesz? Ścina się. <laughs> Ale mam zęby czyste, lol. Nienawidzę rozgrzewki. Nienawidzę. Ej, po prostu. Może jakiś pertuś przyjdzie.
Co ja zrobiłem? Przecież ja nie chciałem. Jezu. Szkoda, że tutaj nie ma takiego motywu jak w Smite'cie. Bo owszem, gram Smite'a. Jak nie wiecie, co to jest, to sobie na, na ty sobie zobaczcie. W Smite'cie jest coś taki motyw, że sobie po prostu idziemy do takiej jakby naszej kwatery głównej. Czyli tutaj mogą być właśnie takie flagi i nam odnawia życie. No powiedz, co ty myślisz, co, co, co ty myślisz, że ja nie widzę twojego perpeciowego cienia? No i patrz, bo ja wiem. Zaraz się możesz tu zrobić, ja sobie miesz find o shotguna. Nie masz nic nie zdążę. Nie no, ja mam czas, spokojnie. Czas na herbatkę! Nie, bo, bo to jest bardzo dobry czas. Oczywiście Szymcio pięć dwa. Tutaj się będę na niego czaił jak pantera. Pantiera. Może oni są jakieś prawa. Ale... Ej, on zabił jednego. Aha! Nienawidzę tego. On zabił jednego? Czy nie... Ej, ty, on zabił dwóch. Ej, nie. Gość jest jak na swój rozum dobry. Żartuję, jestem lepszy. To sobie... Co mi właśnie odwalają najlepszego? Opie, jak... Szkoda, że to nie ma takiej opcji jak walnij w ryj. Gość teraz robi yolo swag. <coughs> Przepraszam. <coughs> Moje durne gardło. <coughs> Teraz będzie chyba maraton kaszlenia. Nie, czy wy coś takiego też macie? <coughs> Co was cały czas tak drapie w gardle i musicie ten. <coughs> No patrzcie. Powiedzmy, że... O, że... No ten odcinek będzie krótszy z tego powodu, że goście się wycykali, bo dwa razy przeg... Nie. A nie, bo my raz przegraliśmy. Się wycykali, więc to by było na tyle. Jeśli się podobało, strzelcie e, lajka. No, e, widzimy się w następnym odcinku i w tej nowej serii zagrajmy w gry. No to do zobaczenia.